Od wielu już lat producenci sprzętu dla medycyny starają się wykorzystywać dostępne technologie w celu ułatwienia i przyspieszenia procesów leczenia. Szybszy i bardziej precyzyjny zabieg zawsze oznacza mniejszy dyskomfort dla pacjenta. W ujęciu tradycyjnym pacjent, który trafia do gabinetu stomatologicznego ze wskazaniem na wykonanie odbudowy protetycznej, tzw. korony czy mostu, ma pobierany wycisk. Jest to bardzo czasochłonna i nieprzyjemna część całego procesu. Nowoczesnym rozwiązaniem jest cyfrowy system CAD/CAM, który skraca przebieg wykonania odbudowy i eliminuje do minimum czynnik generujący błędy.
Nowoczesne technologie, w tym również cyfrowe, bardzo szybko w tej chwili wchodzą do codziennej praktyki lekarza stomatologa. Przykładem jest właśnie skaner, czyli można powiedzieć cała technologia CAD/CAM, czyli projektowanie z wykorzystaniem komputera, skanowanie z wykorzystaniem komputera i wykonywanie prac protetycznych, i nie tylko protetycznych, z wykorzystaniem oprogramowania komputerowego. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Ta technologia wchodzi na rynek stomatologiczny już od dobrych kilku lat, jednak w ostatnich szczególnie latach jest jej bardzo intensywny rozwój. Wszystko nabiera przyspieszenia z powodu podniesienia jakości tych urządzeń. One są coraz precyzyjniejsze i coraz szybciej działają. O ile na początku te wszystkie procesy skanowania zastępujące tradycyjne wyciski trwały dosyć długo i jakość uzyskiwanych skanów, czyli obrazu na przykład oszlifowanych zębów, nie była taka idealna, to w tej chwili jest to najwyższej jakości, można nawet powiedzieć, że przewyższa jakość technologii analogowych, czyli tradycyjnego wycisku.
Technologia CAD/CAM, jaką mamy w tym momencie w laboratorium, jest u nas od okolicach 3 lat. Mamy w tym momencie pełną linię technologiczną, czyli posiadamy i własny skaner, i współpracujemy ze skanerami wewnątrzustnymi. Posiadamy także własną frezarkę i jesteśmy w stanie dzięki temu wyprodukować każdy dowolny produkt, który zostanie nam zlecony. Jesteśmy w stanie pracować na najnowocześniejszych materiałach, które są niemożliwe do wykonania w sposób, nazwijmy to manualny, czyli niecyfrowy, czyli na chociażby dwukrzemianie litu, tlenku cyrkonu, które są niemożliwe do wykonania, nazwijmy to w sposób ręczny. CAD-CAMowska technologia już jest na tyle rozpowszechniona, że pozwala ona na wykonywanie uzupełnień w, nazwijmy to, dość przystępnych cenach i jest ona na tyle niedroga, jeżeli chodzi o porównanie historyczne, tak? Czyli technologia CAD-CAMowska 10 lat temu, a technologia teraz, to mamy duży krok do przodu, jeżeli chodzi o jakość, a jeżeli chodzi o ceny, no to jesteśmy dużo bardziej przystępni. No i jesteśmy w stanie wykonywać te prace na nieporównywalnie lepszym poziomie. I jeżeli ktoś jest w stanie się pogodzić na, nazwijmy to, krok wzwyż, jeżeli chodzi o cenę produktu w porównaniu na przykład z produktem manualnym, No to jest w stanie otrzymać produkt finalny, który jest dużo dokładniejszy, dużo lepszy, dużo estetyczniejszy, no i zdecydowanie jest wykonany z materiałów dużo lepszych niż materiały, nazwijmy to, wykonane ręcznie.
Skanowanie i ogólnie cały proces przyspiesza bardzo wykonanie pracy protetycznej. Można również w gabinecie stomatologicznym posiadać frezarkę, która po zeskanowaniu pacjentowi uzębienia wykona nadbudowę protetyczną na miejscu, więc nie trzeba odesłać pracy do pracowni protetycznej. A jeżeli takiej frezarki w gabinecie nie mamy, to wysyłamy to drogą mailową, a więc w ciągu kilku minut skan dociera do pracowni protetycznej. Pracownia na odpowiednim oprogramowaniu projektuje, następnie na frezarce frezuje koronę protetyczną lub cały most lub inną pracę i oczywiście tradycyjną drogą wraca już to do gabinetu, ale cały proces jest zdecydowanie krótszy niż w przypadku metod tradycyjnych analogowych.
Jak widać, technologie cyfrowe powoli dominują każdą dziedzinę naszego życia, ułatwiają i przyspieszają procesy, które przez lata były jedynie domeną pracy ludzkich rąk.